Halo, halo, hej, witajcie, jestem LeSny, znana również jako Dripcia i nie ma z nami dzisiaj Kacperka, ponieważ siedzi zamknięty w piwnicy, bo był bardzo, bardzo niegrzeczny. Będziecie mieli dzisiaj jedyną i niepowtarzalną okazję, by przedpremierowo zobaczyć, jak nasz lesny będzie wyglądał już niedługo, także zapraszam do oglądania i bez zbędnego przedłużania przechodzimy do Kliniki Piękna. Na początek zajmiemy się twarzą Lesnego i myślę, że zaczniemy od ust, bo bardzo mi się nie podoba ten kolczyk, no po prostu nie. Także wybierzemy takie same ustka, tylko bez niego, bodajże to są te. Tak, okej, to są te, tylko jeszcze zmienimy kolorek na ciemniejszy, bo ja to nie lubię takich jasnych ust zlewających się z karnacją. No, myślę, że to będzie spoko całkiem. Jeśli chodzi o nosek i o karnację, to lesny, gratuluję. Podoba mi się, więc naprawdę musiałeś się postarać. Także tylko zostają nam oczka. Myślę, że te też będą ok, chociaż te może... Nie, dobra, one są takie zbyt azjatyckie, więc zostaniemy przy tych, tylko zmienimy kolorek. Według mnie do Lesnego będą pasować ciemne oczka, także wybierzemy jakiś super cool brązowy i będziemy mieć już super cool gotową, skończoną twarz. Żałuję tylko, że nie da się zmienić tego w środku, bo wolałabym inny kolor, ale okej, już niech będzie. I cyk, i kup, i wszystko super. Czekajcie, muszę tylko nakarmić Lesnego i zaraz wracam. Okej, teraz udamy się, aby przebrać Lesnego i oczywiście zaczniemy od...
Rozebrania go.
Także dajcie mi sekundkę na to. Okej, gdy nasz lesny jest już rozebrany, zaczniemy od włosów i koniecznie muszą być krótkie, żeby naszego Lesnego już z dziewczynką nie mylili na ulicy, więc zetniemy jego kłaki do jakiejś porządnej fryzury, także znajdźmy coś superowego. Przebyłam drogę po jakichś kilkunastu stronach z włosów. Ostatecznie jednak wybrałam te ze strony piątej za 6 diamentów. Mam nadzieję, że lesny mnie nie zabije, że zepsuje tę piękną liczbę. W każdym razie zmienimy sobie tylko kolorki na jakieś bardziej brązowe, bo ten fioletowy, no to nasz lesny musi wyglądać jak porządny obywatel, a nie jakieś udziwnione alternatywki, także myślę, że w tym kolorku te włoski będą super i lecimy dalej z jego ubrankiem. Na początek musimy wybrać leśnemu jakąś koszulę, także rozpocznijmy nasze lumpeksowe poszukiwanie i musi być koniecznie ona w kolorze białym lub czarnym, ponieważ lesny jednak będzie utrzymywać się w tej kolorystyce, będzie taki trochę estetyk, bo ja taki styl osobiście lubię, także na takiego zrobimy naszego leśnego i myślę, że ta będzie ok. Tylko zmienimy jej kolory, aby była cała biała i pyk i biały, ok. Teraz musimy koniecznie znaleźć coś w odzieży wierzchniej, żeby naszemu leśnemu nie było zimno. Mimo że zbliża się lato, to jednak trzeba dbać o to, żeby przypadkiem chłopak nie zamarzł.
Także poszukamy jakiejś kurtki skórzanej bądź katany w czarnym kolorze. Ostatecznie wybrałam taką. Jeszcze zostają nam tylko jakieś aesthetic spodnie i już nasz look będzie gotowy. Zobaczymy, co tutaj możemy znaleźć. O, widzę, że te mogą być całkiem spoko i są całkiem spoko, tylko pozmieniamy sobie kolorki, żeby były całe czarne.
Tak, dripcia, na pewno to jest czarne.
Całe czarne, okej, super. Jeszcze tylko jakieś superowe buty i nasz leśny będzie skończony i będzie 10 na 10 i już jest. Zostało nam dobrać tylko odpowiednie ciżmy, żeby nasz leśny nie chodził boso, także zabieram się za szukanie i dobieramy mu do naszego pięknego aesthetic outfitu i myślę, że te będą całkiem ok, tylko oczywiście zmienimy kolorki, żeby były całe czarne i pasowały do reszty, no bo ja jako
Najsławniejsza blogerka modowa na naszym
YouTubie nie mogę pozwolić, aby coś odstawało od reszty, także tak, myślę, że wszystko już jest skończone. Zajrzę jeszcze w dodatki, bo może akurat coś mi się spodoba i ulepszymy trochę wizerunek leśnego. Ostatecznie zdecydowałam się tylko na takie kolczyki przy ustach, ponieważ leśny ma kolczyki w ustach, one się nazywają snake'i czy jakoś tak, no nie ogarniam zbytnio tego, w każdym razie wiem, że kocha je bardziej niż pokocha w przyszłości swoją żonę czy naszego psa, także finalnie zostawiam tylko je i pora zakupić nasz look. Uważam, że jest 10 na 10. Dajcie znać koniecznie, czy Wam się podoba. Teraz jedynie co nam zostaje, to zapisać go w lookach na pamiątkę dla lesnego. I tak, jeśli spotkacie taką osobę podobną do tej za jakiś miesiąc bądź kilka tygodni na ulicy, to możecie być pewni, że to jest leśny i koniecznie możecie do niego podbijać po fotę i autograf. Zapomniałam oczywiście o tatuażykach, ale już wszystko naprawiłam, więc myślę, że nasz leśny jest skończony, także zapiszemy sobie tylko by Dripcia, żeby przypadkiem sobie nie przywłaszczył naszego arcydzieła.
Oczywiście musiałam napisać źle, bo przecież nie byłabym sobą.
Także tak, zapisujemy naszego looka i uważam, że wszystko jest już skończone. Nie pozostaje mi teraz nic innego, jak zejść do piwnicy i pokazać leśnemu jego nowy imidż. Oraz bardzo serdecznie Wam podziękować za oglądanie tego odcinka. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeśli dobijamy 5000 łapek, to wypuszczam leśnego z piwnicy. A tymczasem bardzo mocno Was ściskam i do kolejnego. Pa, pa!